To ma być najlepszy drogeryjny podkład, który ma być odporny na ścieranie, supernaturalny, kryjący do 48 godzin. Ale oczywiście nie widziałam żadnego testu na skórze problematycznej. Ogólnie mam znowu nabór trądziku, więc lepiej dla was, gorzej trochę dla mnie. Zwracam teraz do was z serią testowanie podkładów na skórze problematycznej i będziemy sobie je oceniać pod kątem krycia, wykończenia oraz uczucia na skórze. Także koniecznie zaobserwujcie, żeby nie przegapić tego typu testów. Jest to w ogóle podkład, który jest w bardzo ciekawej formie, ponieważ jest to niby połączenie podkładu z korektorem. Na początku trzeba go sobie wstrząsnąć. Producent zaznacza, żeby sobie na początku tą twarz rzeczywiście dobrze nawilżyć. Ja mam na sobie swoją standardową nawilżającą pielęgnację, którą używam przy większości moich podkładów, bo słuchajcie, efekt glass skin tutaj jest murowany. Ja wzięłam sobie numer z 20 Neutral, ale zobaczymy, czy nie będzie go trzeba wymieszać sobie trochę z Warm. Technika jest taka, że nakładamy go sobie w jakieś strategiczne punkty na twarzy. Trzeba szybko, podobno szybko bardzo zastyga. Wymieszamy go sobie delikatnie. I teraz używamy pędzelka. Rzeczy... <laughs> Boże, jak to śmierdzi. Nie spotkałam się chyba nigdy z takim zapachem podkładu. Myślałam, że trochę przegięłam z ilością tego produktu, ale jak rzeczywiście ta skóra wygląda całkiem ładnie, nawet powiedziałabym, że bardzo ładnie, to krycie to jest takie se, bym powiedziała. Zobaczcie, że tutaj rzeczywiście te zmiany nie są praktycznie w ogóle zakryte, chociaż ta skóra wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Spróbuję go sobie, słuchajcie, troszeczkę dołożyć. Mam wrażenie, że z daleka rzeczywiście wygląda on bardzo ładnie, chociaż tutaj, nie wiem, czy tutaj będziecie w stanie zauważyć, ale tutaj zrobiło mi się takie ciastko. Czuję rzeczywiście się z tej strony skóry rzeczywiście trochę ciężko i tak, może nie, że ściągnięta, ale tak rzeczywiście jakby mi coś obkleiło delikatnie twarz. No nie wiem, co o tym myśleć, jak mam być szczera. Wyglądam jak duch. No ja bardzo chciałam mieć pozytywną opinię o tym i ja chciałam wam pokazać, że to ten podkład naprawdę może spoko wyglądać, bo on naprawdę, słuchajcie, był obiecujący. To, że on tak zastygał i każdy mówił, że on jest taki trwały, to naprawdę miałam nadzieję, że on będzie super wyglądał na skórze problematycznej. On brzmiał, jakby on się do tego idealnie nadawał. No ale słuchajcie, no nie nadaje się to w ogóle. Chciałabym, żebyście wiedzieli, o czym mówię. Tu na czole ja nie rozumiem, co tu się wydarzyło, ponieważ jak robię tak, to czuję, jakby mi sklejało skórę. Zobaczcie, tutaj w okolicy nosa. Zazwyczaj po jakimś czasie jest tak, że podkład wygląda źle w tej okolicy, ale tutaj to po prostu było instant. Ja naprawdę bardzo chciałam wam powiedzieć, że ten podkład będzie świetny do skóry problematycznej. Krycie rzeczywiście oceniałabym w skali 7 na 10. Wykończenie, jeżeli popatrzymy na nie troszeczkę bardziej z daleka, jest naprawdę okej, gdyby właśnie nie fakt tego ciastka. Myślę, że na skórze bez niedoskonałości bądź mniej problematycznej wyglądałby on o wiele, wiele lepiej. To oceniam go na skali problematycznej, więc dałabym mu za wykończenie 4. Ale uczucie, jakie ja mam na skórze, 2 na 10. Ja nawet wam nie zrobię tego testu na cały dzień. Marzę o tym, żeby po prostu ten podkład zmyć. Niestety do tego podkładu raczej nigdy nie wrócę.